To wideo podbiło cały internet. Widać na nim, jak dziewczyna po upadku zmienia się w psa i to kolejny dowód na istnienie skinwalkerów. Obecnie cały zachodni internet żyje nagraniami przedstawiającymi dziwne zachowania zwierząt. Na przykład na tym filmie autor twierdzi, że do jego mieszkania zakradł się prawdziwy skinwalker. Ale kim właściwie są skinwalkerzy? To złowrogie istoty, które potrafią przemieniać się w różne zwierzęta, jak pokazano na tych nagraniach. I rzeczywiście, wyglądają one bardzo niepokojąco. Na przykład na jednym z nich autor twierdzi, że jego pies próbuje dostać się do domu, mimo że prawdziwy pies jest już w środku. Osoby, które zetknęły się z tymi istotami, twierdzą, że łatwo je odróżnić od zwykłych zwierząt. Według relacji skinwalkerzy mają nienaturalne spojrzenie, jakby patrzył na ciebie człowiek. Potrafią też przybierać postać dzikich zwierząt, na przykład jak na nagraniu, na którym jeleń puka do mieszkania dziewczyny, jakby był człowiekiem. Więcej szokujących materiałów z tymi stworzeniami udającymi zwierzęta znajdziesz na naszym kanale Telegram. Link w profilu.